Zakupy zrobione. Zaczynamy gotowanie. Dziś będzie bardzo szybka przystawka, czyli koktajl mocy. Składników, których użyjemy, to yy, orzechy nerkowca, banan, maliny, miód, płatki owsiane i maślanka i do tego blender. Słuchajcie, naprawdę polecam. Może być to bardzo i pożywne, szybkie śniadanie. Co potrzebujemy? Na początek wrzucamy ciach, do tego malinki. O! Maliny niestety miałem mrożone, także dlatego są takie lekko połamane. Do tego nerkowiec. Słuchajcie, miód. Do tego poszedł miodzik. Słuchajcie, banan. Miętkę do dekoracji. Śniadanko, tak bym to nazwał. Lub taka przekąska przed obiadem. Hop, hop. I do tego maślana. Zalewamy wszystko maślaną. I blendujemy na jednolitą masę. Zakrywamy. Czyż to nie jest szybkie? Mieszamy do tego szklaneczki z rurką i mamy piękny mus mocy. Voila. Słuchajcie, jeżeli byście chcieli zobaczyć więcej przepisów, zapraszam Was serdecznie do POLOmarketu, gdzie znajdziecie przepisy na ulotkach lub na kanale YouTube Na Szlaku Smaku. Ech, teraz będzie lepiej pachniała. Mm. Smacznego.